Dzień dobry, kolejny odcinek cyklu pod tytułem Dzienna dawka poezji. Robię ten wstęp specjalnie po to, żeby ci, co oglądają trzydzieści sekund, mogli sobie już pójść. Idźcie sobie po piętnastu. No. Dobra, w sekundach. A kto został, to nie do was było oczywiście. Wiersz Andrzeja Sta- Stasiuka. Wiersz Andrzeja Stasiuka pod tytułem Elegia. Jest to pisarz. Ten pisarz właśnie yy, znany z książek właśnie typu Mury Hebronu na przykład, czy tam Dukla, czy Jadąc do Babadag i tak dalej, i tak dalej. Ja nie czytam tych jego książek, ale tych, tych kilka tytułów to prze, przemknęło mi. A czytałem jego wspomnienia tylko. Yy, taka fajna książka, jak zostałem pisarzem. Oj, super książka, polecam. Czytam wiersz pod tytułem Elegia, wiersz pisarza. I nie czytałem go wcześniej, tylko zauważyłem, że taki wiersz istnieje i czytam go po raz pierwszy w życiu. Dobra. W New Jorku było tak zimno, jakby wreszcie powrócił do domu. Śnieg w niebie, śnieg na ziemi i mróz jak głodny wróbel stukał dziobem w szybę. Papieros, szklanka, popielniczka, te wszystkie rzeczy, które zawsze żyją dłużej od nas, pewnie były przy nim. Czas po starej znajomości przyjął postać snu. W taką pogodę dusza nie ma wyjścia. Zmienia się w sopelek i wszystko wskroś niej widać jak na dłoni. Tutaj też był styczeń, wiatr z północy pędził swoje stada. Księżyc to przepadał, to znów się pojawiał i znów tonął jak dziecinna łódka. Powietrze miało przeźroczystość szkła, więc próżny trud, pomyślałem, stać tak i wypatrywać, czy pokonuje drogę wzwyż, czy niepewna, płynie pośród chmur na spotkanie w końcu przecież nieumówione. Przejrzysta jak sopelek lodu w powietrzu, które zeszklił chłód. Papieros, szklanka, popielniczka, ten świat istnieje tylko dzięki temu, że tych rzeczy nie możemy zabrać tam. Pozostają, by jak z ułożonych wcześniej słów ktoś, kto przychodzi po nas, mógł skorzystać. Słowa i rzeczy, New York, dom, chłód. Niczego nie możemy zabrać tam, dlatego każda śmierć stwarza coraz większy świat.
Tekst niepublikowany. Proszę. I co to jest za wiersz i o kim poeta mówi, gdy zaczyna go tymi słowy? W New Yorku było tak zimno, jakby wreszcie powrócił do domu. No jest to wiersz z, z książki pod tytułem Josif Brodski, Tym tylko byłem, wybór wierszy. Na wakacyjny oddech z pozdrowieniami jakaś dedykacja. Wybór i posłowie Jerzy Ilg, wydawnictwo Znak, Kraków dwa tysiące szósty. Posłuchajmy!
Osobowy ze stacji Radom Główny do stacji Warszawa Gdańska wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg osobowy ze stacji Radom Główny do stacji Warszawa Gdańska wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie siedemnastej czterdzieści osiem.
No ja się zbliżyłem do krawędzi peronu, ponieważ jestem na peronie pierwszym, a nie drugim. Widzicie Państwo, jaki fajny film i pociąg przyjechał. Ludzie nie chcą tego oglądać, wolą oglądać. Nie wiem nawet, co tam wolą oglądać, ja się nie znam na tym internecie. Co oni wolą oglądać? No to niech oglądają w sumie. Nie mam z tym problemu. Dobra. E, dopiero pięć minut, to jeszcze trochę pogadam. Tak więc jest to z tej książki. I oczywiście Josifa Brodskiego też będę czytał, ale najpierw postanowiłem przeczytać wiersz Andrzeja Stasiuka. To wydawało mi się takie, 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 takie interesujące, że ten pisarz pisał też, czy też może jeszcze pisze wiersz, ja nie wiem, może on tomiki wydaje. Kurka woda, może on... To jest taki wiersz właśnie napisany jakby... Kurde, elegia, co to znaczy elegia? No, no jeszcze bym ja wiedział, co to znaczy elegia w ogóle. No, napisany po śmierci poety Josifa Brodskiego. A te wiersze tutaj są w większości w tłumaczeniu Stanisława Barańczaka, który sam też był poetą i którego wiersze też będę czytał. Oczywiście. Oczywiście, że tak.
Czy to jest dobry wiersz na lato? Wiersz o śmierci, o przemijaniu, o, o tym, że zostają papieros, tak, popielniczka i że jest to bardzo ważne. Tak to poeta określił, że to jest bardzo ważne, ponieważ, jak tutaj ostatnie słowa, śmierć, każda śmierć stwarza coraz większy świat. No i że mamy teraz lato, a jak się domyślam, Brodski zmarł w Nowym Jorku zimą. I ja nawet nie mogę tego sprawdzić, bo nagrywam. A żeby sprawdzić, to musiałbym skończyć nagrywanie. A może da się przerwać nagrywanie i wrócić do niego. To zrobimy eksperyment. Ja zrobię pauzę. Sprawdzę w internecie, kiedy zmarł Brodski. Oj, samolot, zobaczcie. Leci na lotnisko w Okęciu. Czy na Okęciu? Leci na Okęcie. Linia Fly, coś tam. A nawet nie wiem, co to za linia. Jakiś mały samolot, nie znam tej linii. Nie widzę z tej odległości. Tak więc ja już się tak troszeczkę żegnam. Sprawdzę, kiedy się urodził. Zmarł, przepraszam, przepraszam, zmarł Brodski. Czy to była rzeczywiście zima i czy to był Nowy Jork. Ile miał lat. Zrobię pauzę i jeżeli uda się wrócić do tego nagrania, to ja... Ale nie, nie uda się. To, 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 nie, to nie jest aż taka mądra maszyna, ten, ten chiński iPhone, którym nagrywam. Tak więc prawdopodobnie już nie wrócę, bo już nie będę robił dogrywki żadnych montaży. Proszę Państwa, żadnych montaży tu nie będzie. To nie jest kanał jakiś komercyjny. Ja tutaj po prostu nie mam też czasu na takie rzeczy jak jakieś montaże. I to nie jest jakiś tam wyraz braku szacunku dla widza. No jaki kurde szacunek, o czym tu mówimy? Słuchacie czy oglądacie jak chcecie, no nie? A ja tu nie robię, nie nagrywam tego, żeby jakiś szacunek okazywać komukolwiek. Tylko po prostu, bo mam taką ochotę i lubię to. I chcę, żeby sobie ktoś to obejrzał, posłuchał i powiedział, że to jest fajne albo słabe. I, i już, no. Takie mam parcie na szkło, że chcę mieć tych dwudziestu czy tam pięćdziesięciu widzów i już. A to się może zmienić, no nie? W każdej chwili, a może nawet jak nie w każdej chwili, to na przestrzeni dni, miesięcy, lat. Pauza.